Okej, 2,5 roku temu pewne studio zarobiło kupę hajsu na filmie M3GAN. Głównie dlatego, że ten science fiction horror slasher miał marketing oparty o 3-sekundową scenę z filmu, gdy laleczka, która morduje, tańczy. Nie miało to żadnego znaczenia w filmie, to było jakieś jedno ujęcie, ale sprzedało się na TikToku i bum. Kupa hajsu, mamy M3GAN 2.0. I o ile ja oczywiście nie czekałem na sequel, o tyle <laughs> muszę powiedzieć, że jest on ciekawy. M3GAN 2.0, czyli M3GAN 2.0. To ponownie film od Gerarda Johnstone'a, który tym razem nie tylko reżyseruje, ale też i napisał scenariusz i opowiada nam dalsze losy świata, w którym M3GAN istniała. No bo właśnie, dwójka skręca absolutnie w inną stronę, niż ja bym się spodziewał, bo spodziewałbym się kolejnego taniego slashera z tym małym głównym pomysłem, że mamy robotyczną laleczkę, czyli gloryfikowaną laleczkę Chucky, skręcającą bardziej w sci-fi niż jakieś tam fantasy horrorowe, ale wiecie, spodziewamy się znowu slashera, będzie ganiać i zabijać ludzi i zrobi jakieś parę robotycznych ruchów. Tymczasem nie. Mamy tutaj fabułę bardziej jak z ostatniego Mission Impossible, to znaczy to jest oczywiście też znak czasów, ponieważ wiadomo, że przez te 3 lata mniej więcej od tego, jak tamten film powstał, AI się rozwinęło i to jest teraz temat naszych żyć obecnie, więc każdy film, który chociaż trochę porusza, to musi się jakoś odnieść i albo być moralizatorski, albo jakiś, albo no wiadomo, inspiruje to scenarzystów. Więc w tym filmie mamy nową AI, Amelię graną przez Ivannę Sanko, która zostaje zrobiona na bazie wykradzionych planów M3GAN i staje się zbuntowanym AI, na które poluje jakaś tam tajna organizacja i jakiś rząd. Trochę taka ogólnoświatowa intryga na zasadzie nasi bohaterowie muszą powstrzymać złe AI. Gdzie jest Tom Cruise? Gdzieś na pewno biegnie, ale nie w tym filmie, bo w tym filmie wracamy do naszej rodzinki, czyli matka Gemma, grana przez Allison Williams, którą możemy kojarzyć z Get Out, ze swoją córką Katie, a także kilkoma przydupasami, którzy są dosyć mało ciekawymi, ale jednak bohaterami drugoplanowymi, więc nawet mamy ten element ekipy. A także powraca M3GAN, która tym razem z nimi współpracuje w celu powstrzymania tego złego AI. I jak już też wszyscy przede mną zauważyli, Terminator 2 się kłania, czarny charakter z pierwszego filmu staje się takim, no niby antybohaterem, tak? Ale prawda jest taka, że wiadomo, <laughs> zmienia drogę na pomaganie naszym bohaterkom i czy będzie zła na koniec, czy nie, nie wiem. I muszę powiedzieć, że to jest pozytywne zaskoczenie, no bo jednak spodziewałem się po prostu kolejnego slashera. To jest jak kontynuowanie, wiadomo było, że zarobili hajs, zrobią kolejny film, teraz zresztą pewnie zrobią już 10, chyba to będzie teraz nowa, nowa mega seria, w każdym będzie jakiś nowe AI, które tam, wiecie, jedno pomaga, drugie zabija i tak dalej.
Tylko no, jest to zupełnie co innego, jeśli chodzi o ton jakby i rodzaj filmu, jego konwencję w porównaniu do takiego Terminatora. Ale no nie ukrywam, że spodziewałem się durnego slashera, znowu będzie jakaś tam rodzinka, która będzie siekana, czy jakiś... No wiecie, o co chodzi, no nie? Będzie kolejny antyfilm, tak jak przy wszystkich opętaniach, właśnie laleczkach Chucky, Annabelle, będzie mniej więcej to samo. Tymczasem nie, no skręcamy w coś zupełnie <laughs> innego na bazie tego, co się działo w jedynce i skręcamy też właśnie tonalnie, to znaczy ten film ma wpisane horror i trochę osób w nim ginie, ale po pierwsze jest to PG-13, jest to familijne i jest kilka takich zabójstw, gdzie jest szybkie cięcie, albo widzimy brysk na ścianę, albo widzimy cień na ścianie, jak ktoś jest mordowany, a jak ktoś jest czymś tam nabity w tym filmie, na jakiś tam pal, nie ma krwi, prawie nic nie widać, więc oczywiście jest to takie udawane, klasyczne PG-13. Trochę szkoda, no ale z drugiej strony wiadomo, robią to czysto dla pieniędzy, umówmy się, no, to nie jest jakiś film, gdzie ktoś miał wizję na horror, tylko to jest dla mnie taki udawany horror, udawany gore, udawane mordowanie, natomiast przede wszystkim ten film staje się komedią akcji. On jest w ogóle, to było dla mnie zaskoczenie i muszę powiedzieć, że finalnie film jest dla mnie średni i jakby nawet nie wiem, komu mogę go polecić, aczkolwiek był dla mnie fascynujący. Był dla mnie fascynujący, że skręcili w tą stronę, w stronę no, takiego kina familijnego, pełnego humoru i nawet slapsticku i czarnego humoru, wiecie, jest taka scena, że to AI komuś skręca kark i w momencie skręcania karku jest przebitka na wiadomości w telewizji, jest breaking news, nie? Jakby, więc jest czarny humor i <laughs> okej, może mamy ostatnio trochę takich filmów typu Happy Death Day, typu nie wiem, no ale są te takie komediowe, <laughs> nie wymazuję te horrory z pamięci, wybaczcie mi, ale no wiecie, takie horror komedie bardziej, tak? Plus jest ten aspekt jakiś taki akcyjno-przygodowo-familijny nawet, no bo jest matka z córką, jakieś AI, jest mnóstwo kreatywnych scen, które też mnie pozytywnie zaskoczyły, jak AI wykorzystuje technologię, jak na przykład że bohaterki są zaatakowane w domu i to AI wykorzystuje każdą możliwą rzecz, pod jaką może się podpiąć, że tam ci ludzie wchodzą z karabinami, a tam odkurzacz Roomba, wiecie, wylatuje im pod nogi, któryś musi się poślizgnąć i walnąć głową o podłogę czy coś tam. Jest to, jak sami z tego opisu słyszycie, dosyć durno, slapstickowo, Kevin sam w domu, nie wiem, miałem skojarzenie tonalne z Ghostbusters, czyli tam oczywiście bardziej fantasy sci-fi, no tam też są elementy sci-fi, ale fantasy sci-fi, ale coś tego typu, niby duchy, niby horror, niby ktoś zginie, niby trzeba ratować świat, ale umówmy się, jest to takie bardziej w duchu lat 80., jakiejś przygody i komediowych sekwencji i drugoplanowych bohaterów, którzy są specjalnie na przykład albo jakąś satyrą na coś, tak jak tutaj mamy tego Jemaina Clementa, który tutaj jego bohater w nazwisku ma Apple coś tam, Nazwisko klucz, ciężkie do rozszyfrowania, jeśli chodzi o to, co parodiuje, a jest on tech bilionerem, tak? Jest jakimś bogatym dupkiem, który w jakby nieodpowiedzialny sposób rozwija technologię i próbuje tam, no nieważne, ale generalnie rzecz biorąc to jest komediowy nowozelandzki aktor, znany ze współpracy na przykład z Taiką Waititim i powiedzmy, że no to jest trochę taka postać, która już sam casting i to, jakie ma nazwisko i tak dalej, jest jak wyjęte z komedii, po prostu stricte z komedii. I oczywiście on tutaj gra w przerysowany sposób i jakby wszystko, co z nim się dzieje, ma być zasadniczo obrzydliwo śmieszne. Tylko teraz tak, to, że ten film mnie zaskoczył jakby skręceniem na dziwny tor i ma wiele pozytywów, to znaczy ma wiele mniejszych żartów, które uważam, że były spoko. Ani razu nie śmiałem się w głos. To nie jest komedia tego typu, ale że wiecie, tak familijnie, komediowo, luźno, okej. Nawet tam ktoś scenariuszowo, ten reżyser i scenarzysta starał się coś sprytnie umieścić, nawet mu się udało, tak jak ten breaking news, no nie? Mówię, okej, dobra, widzę to, widzę, że film ma jakiś dialog ze mną, widzem. Plus ma całkiem moim zdaniem niezłe sceny akcji, jak roboty walczą z ludźmi albo między sobą. Mamy trochę takie robot kung fu, lekkie skojarzenia z Matrixem powiedzmy. No lekkie, żeby nie było, że to jakieś bullet time'y są, ale wiecie, jeśli chodzi o sztuki walki robotyczne, nawet spoko to wyglądało. I drugie skojarzenie bardzo mocne z filmem Upgrade. Oczywiście tam było bardziej na poważnie, ale w podobny sposób są reżyserowane sceny akcji, gdzie kamera często w taki dosyć robotyczny sposób podąża za akcją i tym, jak tam bohaterka akurat się wygina, czy przewraca, czy coś robi. Także i też są elementy Upgrade stricte, jeśli chodzi o to, co tam się działo w tym filmie, dla tych, co pamiętają, ale generalnie jest trochę takich mniejszych pozytywów. Do tego jest dorzucona taka bardzo banalna, moralizatorska wizja rozmów o AI, to znaczy nasza bohaterka na początku filmu ostrzega przed AI, biorąc pod uwagę, co się działo w poprzednim filmie i oczywiście coś tam się w trakcie filmu dzieje, co jest jakaś wiadomość. Ona jest oczywista, prosta, banalna i film stara się do tego podejść, znaczy jak udaje bycie skomplikowanym, tak jakby przemyślał temat, ale oczywiście to wszystko jest takie filmowe mambo jumbo, gdzie na koniec liczą się przyjaźnie, które zawarliście w trakcie drogi, nie? I generalnie to AI będzie z nami, więc bądźmy dla niego mili, bądźmy odpowiedzialni. No, nie, że zdradzam końcówkę filmu, ale oczywiste wnioski z niego lecą. To nie jest Blade Runner, to nie jest jakiś science fiction głębokie, które tam tutaj naprawdę daje rozkminić temat. To jest raczej jednak taka pulpowa, rozrywkowa wersja kina rozmawiającego o takich problemach, jak to, czym my teraz odpowiedzialnie budujemy AI. Ten film na to oczywiście nie znajdzie odpowiedzi w żaden <laughs> zniuansowany sposób. Natomiast to wszystko, choć ma ciekawe elementy, nie wiem, dla kogo jest. Jest to film, który mam, ja tak wyobrażałem oglądając, że to jest film dla 13-letniej dziewczynki, która poszła do kina ze swoją mamą I dodatkowo lubi, jak czasem ktoś jest przebity na wylot palem albo ma skręcony kark, co nie do końca widać. Taka 13-letnia dziewczynka, która lubi, jak ktoś jest mordowany czasami. <laughs> To jest chyba target, bo jeśli chodzi o starszą publiczność, film jest oglądalny, ale wiecie, ani tu nie było jakiegoś wybitnego horroru, ani wybitnego science fiction. Sceny akcji okej, ale umówmy się, nic nowego, no nie jest to jakiś, wiecie, najnowszy John Wick czy coś takiego, żebym ja tutaj wow, ale sceny akcji były, albo Avengersi, no nie, czy coś tego typu. Jeśli chodzi o bohaterów, dosyć banalne historie, z żadną z tych osób się praktycznie nie zżyłem. Większość bohaterów raczej było takim jakimś drugoplanowym comic reliefem, miało swój moment bycia pierdołą, nie, coś w tym stylu. Więc humor był okej, parę razy mi się kącik ust podniósł, ale czy się śmiałem? Czy to była komedia, z której wyszedłem, a wow, ale super kino? Nie, więc nie za bardzo wiem po co i dlaczego, poza tym, że dla pieniędzy. Także <laughs> uważam, że nie wyszło najgorzej i doceniam próbę wyprowadzenia tego banalnego pomysłu z jedynki na jakieś inne tory, na jakąś formę, znaczy zabawę formą, tak, że właśnie trochę mniej horrorowo, bardziej komediowo, jakieś tam science fiction i ten, ale szczerze powiedziawszy, to jest taki film trochę o wszystkim i o niczym i tak trochę dla wszystkich i dla nikogo, więc nie wiem, jestem ciekaw opinii innych ludzi, bo nie był tragiczny, ale jakby brakuje mi w każdym, jakby każda twarz tego filmu, czy ta science fiction, czy komediowa, czy horrorowa, czy akcji, każda jest ok, żadna nie była dla mnie bardzo dobra. Także M3GAN 2.0 dostanie ode mnie piątkę, ale zastanawiałem się nad momentami bliżej szóstki niż czwórki. Jedynce też dałem piątkę, także dla mnie te filmy są po prostu średnie, z zupełnie innych powodów. Oba te filmy, jak dla mnie, są pomijalne. To nie są filmy, to są filmy, na które szedłem do pracy, do kina. To nie są filmy, które, no wiecie, no, że mam naprawdę ochotę. Nie, oczywiście nie mówię, że nie dało się tego zrobić ciekawie i rozwinąć tematu, i AI, i horror, i ten. I było kilka ciekawych elementów w tym filmie, które mi jakby film przekazał, że ma jakiś pomysł na to, że to nie jest enty taki sam film, że to wykorzystywanie właśnie tam dostania się do sieci AI, znaczy wykorzystywania sieci AI i technologii na zasadzie tych sprzętów domowych, że to ma w sobie coś ciekawego, że w tym koncepcie jest coś unikatowego, ale tego jest dosyć mało. Uważam, że to jest niewykorzystane. No i generalnie oczywiście tak na koniec, film jest ultra głupi, jeśli chodzi o rozwiązania wątków i tam kto kogo jak pokonuje i tak dalej. Nie przechodzi on prób logicznego myślenia, ale ten film zdaje się o tym wiedzieć, jest dosyć durną, czasami slapstickową komedią, więc jakby <sighs> nie wiem, dla kogo jest. Czekam na wasze opinie. Co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.